Sława Tobie, Królu wieków.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dopełnić w Jeruzalem. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwu mężów stojących przy nim. Gdy oni się z nim rozstawali, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, pojawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: to jest Syn mój wybrany, Jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, okazało się, że Jezus jest sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie odpowiedzieli o tym, co zobaczyli. Oto słowo Pańskie. Warto może dzisiaj zacząć tą naszą homilię od tych słów, które mówi święty Paweł, ponieważ one też mogą pomóc nam zweryfikować intencje naszych postów. Ich losem zagłada, ich Bogiem brzuch, a chwała w tym, czego winni się wstydzić. To ci, których dążenia są przyziemne. Po co ja podejmuję jakieś wyrzeczenia postne? Bo to jest bardzo ważna intencja. Dzisiaj żyjemy, Kościół dzisiaj żyje jako Kościół przegrany także i w postach. We wszystkim ponosimy porażkę. Zawsze w Kościele zachęcamy siebie nawzajem do postów, ale przegraliśmy. Mało kto pości w taki sposób, o jakim chodzi Chrystusowi. A więc opłakiwać swoje grzechy, wstawiać się za kogoś. Dzisiaj ludzie nie znaczy to, że przestali pościć. Wprost przeciwnie. Dzisiaj mamy wysyp postów, głodówek oczyszczających, zdrowotnych, na wątrobę, na nerki, na Bóg wie co. I ludzie podejmują ten wysiłek.
Ale jest pytanie, czy ich Bogiem nie jest brzuch i czy ich dążenia nie są przyziemne. Bo jeżeli tylko i wyłącznie skupimy się na swojej cielesności, na swoim wyglądzie, na swojej sylwetce ciała, to taki post nie jest postem religijnym, jest zdrowotnym. I my bardzo często, kiedy podejmujemy jakieś wyrzeczenia postne, w pierwszej kolejności myślimy o kim? O sobie. Post nie ma względu na ciebie. Albo jest postem dlatego, że zabrano nam Pana młodego, czyli upamiętniamy śmierć Chrystusa, albo przez ten post chcemy wstawiać się za kogoś, a my jesteśmy na ostatnim planie. Nie znaczy to, że te posty zdrowotne są złe, dlatego że post religijny także ci przyniesie w jakiś sposób tą równowagę cielesną. Ale jest pytanie o priorytety, o to, co my często mówimy, czy Bóg u nas jest na pierwszym miejscu. Żeby się nie okazało tak, że tyle wysiłku wkładasz w te posty, a potem leżysz w trumnie i przychodzi ktoś, kto nigdy nie pościł, mówi, jak on pięknie w tej trumnie wygląda, taki wysportowany, patrz i umarł. Także tak może być. Dzisiaj Pan chce oczyścić naszą intencję. I dlatego przechodzimy teraz do Ewangelii. Ją mamy zobrazowaną w naszym głównym ołtarzu, ponieważ w naszym głównym ołtarzu jest scena przemienienia. To jest kopia obrazu Rafaela, która jest tylko połową obrazu. Druga część jest bardzo istotna, ale w różnych sytuacjach raczej maluje się tą górną zasadniczą, czyli pokazujemy Pana w chwale, po jego bokach Mojżesz i Eliasz, apostołowie u stóp Pana i to trzej, Jakub, Jan i Piotr, oraz chwała i obłok. Ale u dołu tego obrazu Rafael namalował scenę, która jest zaraz po przemienieniu, jak to apostołowie, ci, którzy nie byli na górze przemienienia, nie potrafią pomóc chłopcu, który jest opętany przez ducha, który wrzuca go do ognia, do zimna, targa itd., itd. Ponieważ ten obraz z wielkości taboru przechodzi do realności życia. Tak samo jak Chrystus. Dzisiejsza Ewangelia trochę zaczyna się krótko, ponieważ zostało ucięte podstawowe zdanie. Zaczyna się od tego, że Jezus wziął ze sobą Piotra, Jakuba i Jana, ale wziął go kiedy? I Łukasz dokładnie mówi po 8 dniach, mniej więcej, od tych wydarzeń. Od jakich wydarzeń?
Właśnie, to jest Cezarea Filipowa, kiedy Chrystus pyta swoich uczniów, za kogo go ludzie uważają, a potem pyta, za kogo uważają go jego uczniowie. I wtedy w imieniu Pana, w imieniu uczniów mówi święty Piotr, ty jesteś Mesjasz. I wtedy Chrystus naznacza misję Piotra, ale też naznacza swoją misję, że Syn Człowieczy będzie musiał cierpieć, że będzie ukrzyżowany. Ale kiedy Chrystus odkrywa tą swoją drogę życia? Wtedy, o czym mówi Łukasz, kiedy się modli pod Cezareą Filipową. I dzisiaj, zobaczcie, jest to samo. Chrystus dokonuje tego blasku, pokazuje swoją boskość wtedy, kiedy się modli. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił. Czyli ma Chrystus pewność, że jego cel jest wyznaczony. Idzie do Jerozolimy, aby wziąć swój krzyż, w którym mieszczą się każde nasze krzyże. Bracia i siostry, nie ma innej drogi do tego, aby spotkać się z Chrystusem, niż wziąć swój krzyż. Nie krzyż teściowej, żony, dzieci, tylko swój własny. Nie musisz dźwigać czyjeś krzyży. Musimy je znosić, ale nie dźwigać. Tak samo i nie możesz wziąć, nie powinieneś brać krzyża Chrystusa, bo się załamiesz. Ale masz wziąć swój krzyż. Nie ma innej drogi. Dlatego Piotr mówi, postawmy trzy namioty i ewangelista mówi, bo nie wiedział, co mówił. Co Piotr chciał? Osiągnąć nieba bez poświęcenia swojego życia. I to jest pokusa Piotra, która jest od Cezarei Filipowej, bo kiedy Chrystus mówi o tym swoim doświadczeniu, że jego cel jest jasno określony, to wtedy bierze go na bok, dokładnie chce go przeciągnąć na swoją stronę, tak jak my często Boga przeciągamy na swoją stronę, ale Bogu dziękować, Bóg się nie daje przeciągać. I wtedy Piotr tłumaczy Panu Jezusowi wizję swojego życia, bo on jest daleki od doświadczenia krzyża. Daleki. Tak jak każdy z nas. Nie jest grzechem bać się swojego krzyża. Każdy się boi, tak samo i Chrystus. Ale bracie i siostro, Chrystus nie chce usunąć krzyża z twojego życia. Tylko chce dać ci łaskę, dzięki któremu będziesz mógł dźwigać ten krzyż. To jest tak samo jak z budowaniem relacji. Dlaczego dzisiaj jest tyle rozwodów, tyle rozstań, związków niesakramentalnych? Dlatego, że my chcemy stworzyć relacje, dopóki coś otrzymujemy od drugiej osoby. To są zależności finansowe, kredytowe, być może dzieci.
może jakiś biznes, ale kiedy widzimy, że to już się wyczerpało, to już nie ma fundamentu. I dlatego głównie to są powody, głównie także i materialne, dla których bardzo wiele ludzi się rozchodzi, raniąc siebie. Bo zobaczcie, bo istotą relacji jest to, co robi Pan Bóg. Dlaczego Pan Bóg nie wysłuchuje wielu naszych próśb? Bo my nieustannie coś od Boga chcemy, a Bóg chce ciebie nauczyć, żebyś Go akceptował i tak jak Bóg akceptuje ciebie, taki, jaki jesteś. Bo jeżeli ty potrafisz zaakceptować osobę biedną, to nie będziesz miał problemu zaakceptować osoby bogatej. Jeżeli ty zaakceptujesz osobę chorą, to nie będziesz miał problemu zaakceptować osoby zdrowej. I to się przekłada na nasze relacje. Ale my tego nie znosimy, ponieważ my nie znosimy przyjmować człowieka takim, jakim on jest. Ponieważ w nas dużo jest zazdrości. Zazdrość o talenty, o wygląd, o mądrość, o to, że ktoś coś osiągnął. Cały system nasz jest zbudowany po to, żeby ciągnąć człowieka w dół. Od przedszkola. Nie promuje się tych, którym Pan Bóg jakby wyposażył w wiele talentów, tylko utwierdza się, bądź zazdrosny, ściągaj go w dół. I potem rozkraczamy się w tych naszych relacjach. Ja ciebie nie znoszę, ja ciebie nienawidzę. Dlaczego? Bo już nie czerpię od ciebie czegoś, co mnie nasycało. To dlatego, bracia i siostry, wzorem relacji jest przysięga małżeńska. Aż do śmierci, w zdrowiu, w chorobie, w szczęściu, w pomyślności i w biedzie. Tego nas uczy. To są podstawy relacji. I tego nas dzisiaj Chrystus uczy. Tego Chrystus też uczy Piotra. Jeżeli ty się obrażasz na Boga, że ciebie nie wysłuchał, bo nie spełnił twoich zachcianek, to przypatrz się swoim relacjom międzyludzkim. Jak one wyglądają, bo być może są takie same jak relacja z Bogiem. Interesowne. Interesowne. Dzisiaj kościołem stacyjnym w Rzymie jest kościół Matki Bożej Dominika albo Navicella. To jest kościół, który znajduje się w Rzymie blisko Lateranu, tej katedry świata. To jest kościół bardzo ważny, dlatego że tam posługiwał święty Wawrzyniec. To był jeden z diakonów, ponieważ w Rzymie przy papieżu było 7 diakonów, dlatego że Rzym był podzielony na 14 dzielnic i każdy z diakonów odpowiadał za 2 dzielnice, a funkcje diakońskie polegały na tym przede wszystkim, żeby mieć swój kościół diakoński, w którym oni byli, Głosili tam też Słowo Boże i organizowali pomoc dla poszczególnych osób, ludzi biednych. To było bardzo dobrze zorganizowane. I właśnie ten kościół dzisiejszy, Matki Bożej Domnika, jest kościołem świętego Wawrzyńca, w którym był, posługiwał, głosił Słowo Boże. Święty Wawrzyniec oprócz tego, że obsługiwał dwie dzielnice, jak jeden z siedmiu diakonów, to jeszcze był szefem tych wszystkich siedmiu diakonów, dlatego służył przy papieżu. I tam była taka bardzo bogata matrona, która najpierw Wawrzyńcowi dała dom, a potem w tym domu powstał kościół, a potem ta sama matrona zaopiekowała się jego martwym ciałem, ponieważ Wawrzyniec został upieczony na kracie w innym miejscu, ale poniósł śmierć męczeńską. I ta kobieta zatroszczyła się o jego doczesne szczątki, godnie go chowając w grobie. W czasie prześladowania, ponieważ Wawrzyniec na polecenie konsula miał przekazać skarby Kościoła. I co przekazał? Ubogich. Zebrał wszystkich swoich ubogich i mówił, to są skarby Kościoła. My do końca nie wierzymy, że biedni to skarb Kościoła. To jest bardzo ważne, żeby także i w tym pójść drogą nawrócenia. Ale to jest kościół bardzo piękny, dlatego że tam w apsydzie jest przepiękny mozaika Matki Bożej. Matka Boża, która siedzi na tronie, która trzyma dzieciątko, a wokół tej Matki Bożej są święci apostołowie oraz święty papież Paschalis. Ale bardzo ciekawie przedstawiony, ponieważ przedstawiony u stóp Matki Bożej, to jest stara mozaika, więc papież jest bardzo malutki, ponieważ wtedy nie można było pokazać człowieka na równi wzrostem Maryi Chrystusa. To się zmieni dopiero potem, jak święty Franciszek powie o humanizmie, kiedy doceni człowieczeństwo. Ale póki co na razie jest tak. I ten papież klęczy pokornie, dotykając stopy Maryi. To oczywiście jest wzięte z tego, że dawniej audiencje, kiedy się szło do papieża, to całowało się w jego prawą stopę. Papież miał specjalne buty, na których był krzyż, tak to się wtedy robiło. I tak jest też przedstawiony ten papież Paschalis, który odnowił ten kościół. On w ogóle miał wielkie nabożeństwo do kobiet męczennic. Odnowił ten kościół świętego Wawrzyńca, gdzie posługiwała ta owa matrona Cyriaka, tak się nazywała. Odnowił też kościół świętej Cecylii, bardzo piękny, i odnowił też kościół świętej Praksedy, w których znajduje się setki relikwii przeniesionych z katakumb, żeby je uchronić przed kradzieżą. Ale ten papież jest przedstawiony w aureoli kwadratowej. To też się chyba z tego wzięło, ty jesteś kwadratowy. Tylko że my to źle zrozumiemy, bo pokazanie kogoś na mozaice z taką kwadratową aureolą, takim nimbem kwadratowym oznaczało, że to jest fundator tej mozaiki oraz że w tym momencie, kiedy ona powstaje, to jeszcze żyje. Ale predysponuje do świętości.
Tak też jest przedstawiony chociażby Karol Wielki, też takim nimbem kwadratowym. Ale to też pokazuje pokorę tego papieża na tej mozaice, który klęczy u stóp Maryi. I właśnie dzisiaj, bracia i siostry, nie ma drogi bez wzięcia krzyża, ale też nie ma drogi bez zaufania Chrystusowi. Bo jeżeli nie połączymy swoich sił z naszym Panem Jezusem Chrystusem, to ten krzyż, nawet taki malutki, nas przygniecie. Ja tego doświadczyłem, kiedy wiele lat temu odwiedzałem swoją matkę w szpitalu po zawale serca, po ciężkiej operacji. Tam mało kto przyjmował komunię świętą, a wszyscy byli w zagrożeniu życia. I to jest budowanie siebie samego. Cały czas budujemy siebie samych. I potem ludzie patrzą, jak pięknie w trumnie wyglądał. Tyle wysiłku włożył i nic z tego mu nie wyszło. Właśnie chodzi o to, bracia i siostry, że dzisiaj to słowo ma nas pouczyć, zmobilizować. Ale potem ci wszyscy muszą zejść na dół i Chrystus uzdrawia tego opętanego. Święty Piotr chciał pójść do nieba bez trudu. Nie da się. Ale też z Chrystusem się nie, bez Chrystusa się nie da. Tylko z